Proszę Państwa, ja bym chciał Państwu przedstawić konkretną naszą sytuację ekonomiczną, bo to jest punkt wyjścia do koncepcji usprawnienia, do koncepcji likwidacji tej sytuacji, w której my tutaj jesteśmy. No tak się składa, że ja przez dłuższy okres czasu pracowałem w Afryce z ramienia Organizacji Narodów Zjednoczonych i widziałem, jak wygląda proces neokolonizacji. Otóż dawniejsze kolonie odzyskały w latach sześćdziesiątych odzyskały niepodległość, a w latach osiemdziesiątych, wcześniej niż w Polsce, rozpoczął się okres neokolonizacji. Jak on wyglądał? On wyglądał tak jak właśnie w Polsce. Mianowicie wielka ofensywa zachodniego kapitału, przygotowany już wcześniej program, jakie przedsiębiorstwa kupimy bardzo tanio i zlikwidujemy po to, żeby nie było konkurencji, a pozostałe przedsiębiorstwa będziemy usiłowali zupełnie podporządkować sobie i stworzyć zupełnie nową strukturę gospodarki, taką, jaką jest, jaką jest w krajach kolonialnych, postkolonialnych. Jak wygląda nasza struktura w tej chwili? Jeśli chodzi o podstawowy element gospodarki, finanse, bankowość. Mamy sześćdziesiąt banków, ale tylko trzy banki polskie. Z tych trzech banków tylko jeden bank, Bank Gospodarstwa Krajowego, ma sto procent kapitału polskiego. A więc praktycznie rzecz biorąc, wszystkie operacje finansowe, między innymi operacje instytucji państwowych, no na przykład yy, Zarząd Miejski Warszawy ma swój rachunek w City Bank Handlowy w banku, banku amerykańskim. Wszystkie operacje są dokonywane praktycznie prawie wszystkie poprzez aparat zagraniczny, który oczywiście korzysta z tego. No, złote jabłko rynkowe to jest wielki handel. Na całym świecie najlepiej się zarabia na handlu. No praktycznie rzecz biorąc już go nie mamy. Mamy tylko dwie, dwa, dwa, dwa małe e, polskie firmy typu supermarketów. Reszta wszystko to jest kapitał, przeważnie kapitał francuski.
A więc nie mamy już tego handlu. A trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że jedno stanowisko pracy w supermarkecie to mniej więcej pięć stanowisk pracy w prywatnym małym handlu. Więc oczywiście olbrzymie tutaj, olbrzymie zawłaszczenie i spowodowanie daleko idącego bezrobocia. Jak wygląda sytuacja w przemyśle? Jeśli chodzi o wielkie przedsiębiorstwa powyżej pięciuset mieszkańców, to mamy tylko około trzydzieści procent. Jeśli chodzi o średniej wielkości, mamy trochę więcej, czterdzieści parę procent. No, ale jaki jest efekt tego, tej sytuacji? No, efekt tej sytuacji jest to, że po pierwsze, płace u nas są trzy-czterokrotnie niższe. Straciliśmy nasz, jakby nie było, bardzo wybitny, wybitny przemysł, aczkolwiek nastawiony na, na produkcję przemysłu ciężkiego, który można było przestawić, ale mieliśmy w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, polska produkcja była dwunastą produkcją w skali świata. A więc, jak widzimy, sytuacja w tej chwili z punktu widzenia analizy ekonomicznej jest bardzo ciężka, co oczywiście wymaga bardzo radykalnych zmian. No, mamy, dostaliśmy niedawno bardzo gruntownie opracowany program PiSu. On jest bardzo rzeczowy. Oczywiście musimy wszyscy, wszyscy się, że tak powiem, złączyć w jednym wielkim dziele. Kupuj tylko polskie, niech polski przemysł się rozwija, niech nie będzie taka sytuacja, że Warszawa kupuje samochody, autobusy w tej chwili, Mercedesy, a nie polskie Solarisy, które nawet eksportujemy do Niemiec, prawda? Że staramy się, staramy się wszyscy, żeby mieć swoje konta w bankach polskich. Starajmy się rozwijać spółdzielczość, spółdzielczość polską, która bardzo ładnie się rozwinęła, ale która stale jest pod naciskiem, naciskiem środowiska bankowości zagranicznej, która stara się ograniczyć ich działalność w taki czy w inny sposób. To jest w tej chwili postawa, konieczna postawa z naszej strony. A więc ta sprawa wydaje mi się zupełnie jasna. Konieczność mobilizacji wszystkich sił prawicowych, wszystkich sił autentycznie polskich do tego, żeby tę strukturę zmienić. Bo bez zmiany tej struktury co nam grozi? No, dalsza migracja, no i przede wszystkim najtragiczniejszy problem to jest wymieranie.
Na dwieście dwadzieścia cztery kraje, który, w których robiliśmy badania wskaźnika rozrodczości, my jesteśmy na dwustu dwunastym miejscu. Jesteśmy swego rodzaju też światowym rekordzistą właśnie w minimalnej liczbie, w ujemnym dochodzie do przyroście naturalnym. Ten przyrost naturalny w zeszłym roku w jednym półroczu to było konkretnie czterdzieści tysięcy ludzi. A więc w dalszej perspektywie, jeśli nie wstrzymamy tego trendu, no to za lat dwadzieścia trzydzieści będzie nas dwadzieścia, dwadzieścia parę milionów. Czyli sytuacja generalnie rzecz biorąc jest bardzo ciężka i ona wymaga mm, daleko idącej mobilizacji. Przede wszystkim mobilizacji wszystkich tych sił, które się opierają na tradycji, na tradycji patriotycznej, na tradycji chrześcijańskiej. I tutaj, i tu pan, pan prezes mówił o, o sytuacji chrześcijaństwa. No, trzeba pamiętać o jednej rzeczy, że Unia Europejska, czyli przedtem E W G, była stworzona przez Schumana, a Schuman jest kandydatem na błogosławionego. Koncepcja Unii Europejskiej to była koncepcja chrześcijańska. Ona w tej chwili radykalnie się zmieniła, jest koncepcją, no można powiedzieć, w dużym stopniu wroga chrześcijaństwa. I ja znam tę, znam tę rzeczywistość z własnego doświadczenia z Burundi. Uważam, że powinniśmy się wszyscy zmobilizować i dlatego z pewnym niepokojem patrzę na to, że ci wszyscy, którzy myślą tak, jak, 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 jak właśnie powinno się myśleć.